Wakacje na Orliku?
To były aktywne wakacje pełne ruchu na świeżym powietrzu. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Ozimku przez dwa miesiące organizował bezpłatne zajęcia dla dzieci.
Codziennie przez godzinę to były różne sporty, piłka nożna, ręczna, koszykówka, elementy tenisa. No i cieszy nas fajna frekwencja, ponad dwadzieścia dzieci średnio na zajęciach, więc jest całkiem nieźle.
Najbardziej mi się podobała piłka nożna.
Z jednej strony dzieci miały zapewniony czas pod opieką wychowawców, z drugiej zaś nie brakowało treningów i nauki sportowych nawyków.
Fantastyczna okazja właśnie dla dzieciaków, które dajmy na to też przyjeżdżają, bo mieliśmy takie sytuacje, że dzieci przyjeżdżają też do rodziny na wakacje tutaj i to jest też dla nich taka alternatywa, żeby przyjść tutaj na Orlik. Codziennie właśnie te zajęcia są od poniedziałku do piątku w tych godzinach porannych. Nawiązują nowe znajomości, świetnie się bawią.
Nauczyłem się e, bardziej, jak się gra w tenisa. Paru, e, e, przypomniałem sobie par, parę rzutów e, w koszykówce i poćwiczyłem jeszcze ten, e, piłkę nożną.
Podczas wakacji wykorzystano wszystkie boiska Mosiru. To był dobry czas pełen rozrywki.
Dzieciaki dużo czasu spędzają przed komputerem, gdzieś tam w domach zamknięte. To myślę, że taka aktywność bardzo ich do siebie zbliża, ponieważ jest to jednak tutaj gdzieś mała, mała społeczność u nas w Ozimku. No ruch, zdrowie przede wszystkim, myślę, że jest to bardzo ważne.
Się gra w grupie, to się nie wolno pokłócić ani nic, tylko trzeba pracować zespołowo.
Podczas podsumowania zajęć wakacyjnych dzieci otrzymały upominki od gminy Ozimek. Tegoroczne wakacje przeszły już do historii. Miejmy nadzieję, że dzieci ten czas będą mile wspominać.
Wakacje na Orliku?